Wielu z Was przeszło przez stagnację, bądź będzie miało stagnację, bądź już ma stagnację. I aby do tego nie doprowadzić, trzeba wprowadzić jedną z wielu metod, która Was chroni przed tym. I fajną sprawą jest różnorodność ćwiczeń. I dzisiaj właśnie pokażę Wam niekonwencjonalne ćwiczenia na biceps, które pozwolą Wam walczyć z stagnacją i wprowadzić coś nowego, czyli nowy bodziec do Twojego treningu. Jedziemy z tematem i łapy nie ma. Aby biceps bardziej pracował, co musimy zrobić? Przede wszystkim obrócić przedramię na zewnątrz. I druga kwestia, bardzo dobrze byłoby obciążyć biceps tam, gdzie jest to bardzo mocno wskazane, gdzie ma największą pracę. A największą pracę ma wtedy, kiedy mamy początek ruchu zginania stawu łokciowego. Czyli tutaj biceps ma najlepsze warunki do pracy. I zaczniemy najpierw od tych pospolitych ćwiczeń. To jak pokazywałem Wam ćwiczenie browar curl ostatnio w szorcie. I aby obciążyć tę pierwszą fazę, to trzeba po prostu się mocno pochylić, tak? I wtedy mamy już sytuację taką, gdzie mamy bardzo mocne obciążenie tej pierwszej fazy ruchu. Natomiast dobrym rozwiązaniem jest użycie też modlitewnika. Tak, modlitewnik jest świetnym ćwiczeniem, gdzie mamy obciążenie w pierwszej fazie i bardzo duże rozciągnięcie bicepsa. I teraz poruszymy też kwestię tych niekonwencjonalnych ćwiczeń. Pamiętaj o łapce w górę i będzie ich 1000, to zrobimy inną partię i oczywiście napisz w komentarzu, jaką partię mam poruszyć. Zobaczcie, leżę. Fajne ćwiczenie, bo leżymy tak jak wagon podczas wyciskania leżąc, który robi w koszuli, czyli nic nie robi. Mamy tą podobną sytuację, ale coś musimy zrobić, czyli co? Obciążamy w pierwszej fazie zgięcia biceps. Jest to fajna alternatywa dla osób, które chcą mieć urozmaicony trening bicepsów. Kolejna kwestia, bardzo dobry zamiennik do modlitewnika. Mamy pracę unilateralną, zobaczcie, też obciążamy pierwszą fazę tutaj zginania stawu łokciowego, czyli też świetne ćwiczenie na tą najważniejszą fazę, odcinek ruchu. Aby biceps wyglądał na większego, to musimy też pracować nad mięśniami jednostawowymi, czyli ramienny i ramienno-promieniowy. Jeżeli ramienny jest coraz większy, to wtedy biceps się wypycha i wygląda na większego. A jeżeli mamy ramienno-promieniowy też silny, to całe przedramię i łapa wyglądają na większe. Więc fajne ćwiczenie, które możecie wprowadzić do swojego planu treningowego, oprócz tych na przykład nachwytem czy młotkowych klasycznych ćwiczeń, może być tego typu ćwiczenie. Mamy taką pozycję, gdzie mamy aktywną niewydolność dla bicepsa i dzięki temu inne zginacze tutaj łokcia będą pracować efektywnie. Jeśli materiał Wam się podobał, to oczywiście łapka w górę, reklama, kod KFD, kontakt do współpracy ze mną, najbliższe kursy Akademii KFD, koszulki. Koszulki macie w sklepie KFD, tu jest Faceless i jeszcze jest koszulka Łapy nie ma.